Cześć traderzy i traderki, z tej strony Chris B T F D T V. W końcu doczekaliśmy się biletów na event tradera Toma Hougaarda w Warszawie.
No i git, chyba spoko, nie?
Tom wystąpi w Warszawie czwartego marca w godzinach popołudniowych o piątej trzydzieści do ósmej trzydzieści naszego czasu w centrum konferencyjnym Westgate na Alejach Jerozolimskich w Warszawie. To jest niedaleko dworca głównego w samym centrum Warszawy, blisko metra, więc myślę, że będzie wszystkim łatwo dojechać. Cena biletów to prawie dziewięćdziesiąt funtów razem z opłatą. Początkowo miało być to sto dwadzieścia pięć euro, ale udało mi się przekonać Toma, żeby wybrał trochę tańsze niż Marriott czy Hilton miejsce i dzięki temu wszyscy możemy cieszyć się niższą ceną tego eventu. A co do tego, co ma Tom prezentować na tym evencie, to Tom wejdzie poza swój monitor i będzie przedstawiał to, co dzieje się właśnie za sceną, a także swoje, swoje setupy, które wykorzystuje podczas swoich live'ów na Telegramie. Ja tam na pewno będę. Zapraszam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia na evencie tradera Toma w Warszawie. Dzisiaj przejdźmy do analizy indeksu S P pięćset. Zaczniemy od wykresu tygodniowego. Na wykresie tygodniowym widzimy, że w zeszłym tygodniu był tygodniem wewnętrznym w stosunku do tygodnia wcześniejszego, więc można domniemywać, że w którąkolwiek ze stron wybije rynek, w tę stronę może pójść przez jakiś czas. Widać tutaj też, że jesteśmy na, na granicy tego właśnie węzła wolumenowego dużego i na granicy wartości podwyższonej, prawda? Czyli tutaj powyżej tych tutaj sześćdziesięciu ośmiu procent przehandlowanego wolumenu to jest tutaj już wartość wysoka.
Przejdźmy do wykresu jednodniowego. Na wykresie jednodniowym cały czas oczywiście my mamy trend wzrostowy. Widać tutaj, że ostatnie dwa dni rynek jest dosyć niezdecydowany. Jeżeli chodzi o poziomy cenowe, to w tej chwili oporem jest poziom szczytu wszechczasów z grudnia, z końcówki grudnia, z dwudziestego ósmego grudnia na poziomie cztery tysiące osiemset czterdzieści jeden, a poziomem wsparcia jest poziom cztery tysiące siedemset czterdzieści cztery. Widać tutaj teraz profil wolumenowy. Oprócz tego takim ważnym poziomem wsparcia jest cztery tysiące sześćset trzydzieści dwa. Widać tutaj, że rynek konsolidował dosyć dużo, dosyć długo. Dużo wolumenu się tutaj przehandlowało. Utworzył się taki tutaj węzeł wolumenowy właśnie. No i kolejny poziom wsparcia to cztery tysiące pięćset czterdzieści dziewięć. Przejdźmy na wykres czterogodzinowy. Dwa tygodnie temu, po zamknięciu tutaj tej luki w piątek, rynek otworzył się w poniedziałek wyższym dołkiem i od tego momentu zaczęliśmy iść na północ i mielibyśmy bardzo ładną reakcję w kierunku szczytów. Na profilu po prawej mamy te dwa węzły wolumenowe. Mamy tutaj poziom wsparcia cztery tysiące osiemset punktów oraz cztery tysiące siedemset czterdzieści cztery punkty. W tej chwili tutaj ten zakres traktuję jako właśnie zakres konsolidacji. Jeżeli w wersji wzrostowej chciałbym zobaczyć wybicie tutaj pod, ponad ten poziom A T H cztery tysiące osiemset czterdzieści jeden oraz retest tego poziomu i kontynuację wzrostów, idealnie wyższy szczyt. W scenariuszu spadkowym chciałbym zobaczyć tutaj przebicie tego wsparcia na cztery tysiące osiemset, retest, no i kolejne dołki. Zobaczmy, jak to wy-, wygląda na wykresie jednogodzinnym. W poniedziałek, y, mieliśmy bardzo byczy dzień. Następnie we wtorek w zeszłym tygodniu przetestowaliśmy poziomy gdzieś tutaj na cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt, po czym wzrośliśmy ponownie w kierunku all time high i ponownie skorygowaliśmy do poziomów cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt. Widać znowu duży poziom oporu na tutaj cztery tysiące osiemset, które w drugiej części tygodnia, pod koniec tygodnia zamieniło się w wsparcie. Jeszcze raz w scenariuszu wzrostowym oczekiwałbym tutaj przepi-, przebicia tych, y, szczytów gdzieś z poziomu cztery tysiące osiemset trzydzieści pięć i A T H oraz retest i podróż dalej na północ, a w scenariuszu spadkowym oczekiwałbym przebicie tutaj tych poziomów na cztery tysiące osiemset, retest i spadki w okolice te cztery tysiące siedemset czterdzieści jeden. Rzućmy okiem na wydarzenia w przyszłym tygodniu. W poniedziałek piętnastego stycznia C P I w Polsce, wskaźnik inflacyjny szesnastego stycznia, C P I w Niemczech we wtorek, w środę P K B w Chinach, późną nocą, a także C P I. To już rano w Wielkiej Brytanii i w Europie. Po południu o czternastej trzydzieści bazowa sprzedaż detaliczna w Stanach Zjednoczonych oraz w czwartek osiemnastego stycznia zdeklarowani wstępni bezrobotni o czternastej trzydzieści wskaźnik przemysłowy Fed z Filadelfii i zapasy ropy naftowej o godzinie siedemnastej. W piątek dziewiętnastego stycznia o szesnastej sprzedaż domów na rynku wtórnym. Jeżeli chodzi o Nasdaq, to również w zeszłym tygodniu mieliśmy inside bara, a także obroniliśmy bardzo ważny poziom szesnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem i pół. Jest to poziom lipcowego szczytu. Widać, że wcześniej tutaj mieliśmy opór w sierpniu dwa tysiące trzeciego, a także w grudniu i w tej chwili ten opór zamienił się w wsparcie. Widać to też tutaj na profilu wolumenowym. Mamy tutaj ten duży węzeł wolumenowy z dużą dziurą w wolumenie, miejscem obniżonego wolumenu oraz kolejnym dużym węzłem wolumenowym. Więc tutaj mamy wyraźne, silne wsparcie. Dwa tygodnie temu mieliśmy bardzo niedźwiedzi tydzień. W zeszłym tygodniu udało nam się prawie cały ten tydzień odrobić. Teraz, jeżeli chodzi o scenariusz wzrostowy, to bym obserwował poziom zeszłotygodniowego szczytu siedemnaście tysięcy pięćdziesiąt dwa i jeżeli uda nam się go przebić, kolejnym oporem byłby szczyt wszechczasów z grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, następnie retest zeszłotygodniowego szczytu i wybicie ponad ten szczyt wszechczasów z grudnia. Jeżeli chodzi o scenariusz spadkowy, to Oczekiwałbym tutaj retestu tutaj tego poziomu szesnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt, po czym tutaj możemy konsolidować lub też spaść do lipcowego szczytu, właśnie który wspominałem, że tutaj to jest taki, taki silny opór. Dalej tutaj nie powinniśmy dalej spadać, ale rynek jest nieprzewidywalny, więc kolejnym wsparciem byłoby grudniowy dołek. Jeżeli chodzi o wykres czterogodzinowy, to od poniedziałku zeszłego tygodnia mamy trend wzrostowy, wyższe dołki i wyższe szczyty. W czwartek na, na danych zaliczyliśmy mocny spadek, ale został wyciągnięty tutaj taką świeczką z długim knotem. No i od czwartku praktycznie poruszamy się w konsolidacji, tworząc tutaj ten profil wolumenowy i w scenariuszu wzrostowym powinniśmy tutaj właśnie przebić ten high na szesnaście tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem, zretestować go, no i pójść w kierunku grudni-, grudniowego A T H. W scenariuszu spadkowym powinniśmy wybić tu właśnie ten, ten zakres dołem, przebić się tu do tego low na poziomie szesnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy, a jeżeli to wsparcie nie wytrzyma, to kolejnym wsparciem jest lipcowe high szesnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem, a dalej styczniowe low na poziomie szesnaście tysięcy trzysta trzydzieści siedem. Na wykresie jednogodzinowym obserwowałbym poziomy siedemnaście tysięcy pięćdziesiąt siedem i szesnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięć i pół i wybicia Poniżej tego poziomu lub powyżej tego poziomu. To wszystko z mojej strony. Jeżeli się podobało, to poproszę o subskrypcję i kciuka w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, to zachęcam do zadawania pytań w komentarzach. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć.